To nasza świeża krew SK Rockstar, zespół, który reprezentował nas i przez festiwalu Colors of Ostrawa. Relacja wideo z tego wydarzenia jest na naszym Instagramie, a jak się bawili na tym koncercie nasi słuchacze, posłuchajmy.
How We Met. Kurczę, słuchaj, oni tak wkradli mi w serce, dali mi
How We Met gratulujemy.
My, pracownicy Agaty, chcielibyśmy Państwa zahipnotyzować. Powtarzajcie za nami. Agata to nie tylko meble, ale też dodatki.
Dodatki. Dodatki.
I akcesoria.
Akcesoria.
I lampy, i dywany, i garnki, i tysiące innych dodatków teraz w promocji. Drugi produkt 50% taniej, albo trzeci, wow, aż 90% taniej, tak, aż 90% taniej. Tylko w Agacie, tylko do 9 sierpnia. Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Maria, ale ten finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert to rewelacja jest. No sam zobacz, jakie niskie ceny.
Finał wielkiej wyprzedaży Media Expert. Na przykład twój komputer MSI Cyborg 15, Intel Core i5, grafika RTX.